Siema, tutaj ProMeen, a ze mną jest... T. Jesteśmy na mapce SkyIsland 1 is 1. To jest VS. To jest mapa Mister Pietrak. Link będzie w opisie. Muszę włączyć komendy, mam włączone. Na początku musisz odpowiedzieć na kilka pytań, ok. Dotyczących rozgrywki, a dobra. No to mniej więcej takie coś. Patrzcie, tutaj macie kogo to. Posuń dupsko. T. Co to jest w ogóle? Jesteśmy przygotowane. Dobra. Jeśli... A, to jest... Czy chcesz, by po śmierci wypadały itemy? Nie. Czy chcesz, by creeper wybuchał niszcząc bloki? Nie. Bierz poziom trudności. Średni, co nie? Czy trudny? Dobra. Dobra, teraz biomy się, to są książki o biomach. Oj. Śnieżny jest fajny. Ciemne drewno, śnieg, biom pustynny, więcej piasku i piasku niż ziemi, kaktusy, trzy rodzaje drzew. Nie, ja tam. Na wszystkich biomach znajdują się jednak ze surowce. Zimowy bierzemy. Tak. Ja chciałem. Aha. Jeden gracz, drugi gracz. Co ty iść jako pierwszy, ja drugi. Okej, dał mi jakieś książki. Zadania. A, zadania poczytam. Tak, zbuduj generator bruku, zbuduj dom, zrób farmę zboża, melonów, dyń, trzciny, marchewki i ziemniaków, co najmniej 5 miejsc do zrobienia. Mhm. Znaczy wszystkie odcinki będą tak nagrywane razem będziemy nagrywać. To od drugiego odcinka będzie już u niego też u niego perspektywa.
Tak, będzie link w opisie. Zrób łóżko, zrób farmę grzybów, oświetl wyspę, zrób wełnę każdego koloru. Zenchantuj minimum jeden przedmiot na poziom 30, zrób portal, idź do Netheru, zbuduj bazę w Netherze, zrób fabrykę śniegu, bałwan. Posadź wszystkie rodzaje drzew na wyspie, jak mam posadzić niby wszystkie? Okej, zrób mapę, kompas, zegarek, wydobądź wszystkie surowce, zrób 3 różne mikstury, zrób hodowlę 3 różnych zwierząt, zrób mob grindera, idź do endu i zabij Ender Dragon. Multiplayer, wejdź na wyspę przeciwnika, zabij przeciwnika z miecza, zestrzel przeciwnika z łuku, znajdź resztę biomów, znajdź stały ląd, znajdź wszystkie skrzynie w netherze, zbuduj coś w endzie. Dobra. Tu jeszcze coś jest? Zasady. Nie. A, to jest mniej więcej takiej szaleństwo, tam co chcę, to mogę zatrzymać. Okej, dobra, zaczynamy. O Boże, ile drzew. Mam tu krówkę, a mam tylko dwie krówki? Co? Nie masz krów. <laughs> Haha. Tak? A ja mam dwie krowy, owcę jedną i kurczaka. Bo zacznijmy od tego, że co zrobimy. Nie. Uciekł. Aha, dobra, spoko. Na razie to trzeba zebrać rzeczy. Odcinki 20 minut, takie coś mniej więcej będę wrzucał. Mhm. Odcinki co dwa dni, co jeden dzień. Zależy jak będzie ten, jak będziemy mieli czas na nagranie. Mhm. No są teraz świąteczne, bo są teraz święta. Chwila. Czekaj chwilę. Muszę zobaczyć, czy na tym. Ustawione. Te, fajnie, że miałem ustawione coś źle. Dobra, to jeszcze raz. Tak, miałem... No jeszcze. Poczekaj, na chwilę cięcie.
Przywitaj.
Dobra, tak. Wszystko jest tak, że Fraps miałem włączone nagrywanie stereo i jego głosu nie było, więc tak. Jeszcze raz go przywitamy, więc to jest Hyzio. Powiedz siema, nie. Zyzio, nie wiem jak ja wiem.
Cześć.
Dobra, to tak. Mniej więcej tak, on ma niby odcinek pierwszego nie mieć, ale drugi już mam mieć, bo jakiś tam coś tam, jakiś problem ma chyba z nagrywaniem. Więc drugi odcinek już u niego też będzie.
A no, fraps mi się.
Mhm. Boże, jakie wysokie drzewa tutaj są.
No strasznie. Mam dwa staki drewna już.
Po co ci tyle?
Bo już wszystko kopię.
Aha.
Dobra, już mi wystarczy. Co ja mam teraz robić? Ale ciebie było słychać?
No mnie słychać właśnie, tylko się dopiero po jakimś czasie miałem to włączyć i zapomniałem. No przez ciebie, bo tak mówiłeś, żebym szybciej Tak.
Przeze mnie, przez ciebie, ty mędu.
To ty mi co chwilę mówiłeś szybciej, żebym szybciej wygrywał tą mapkę.
Ej, czekaj, ja mam zadanie, zobacz. Gdzie to jest, gdzie to jest? Zrób wełnę każdego koloru.
No.
Prawie każdego. Już mam tak, owce koloru czarnego, białego i szarego.
What? A to jeszcze masz niebieski, różowy, czerwony, fioletowy.
Wiem, ale skąd... A w ogóle skąd ja wezmę te?
Barwniki czy co?
No właśnie.
Do sklepu. W sklepie są.
A no tak. Czekaj, co ja mam teraz robić? Drewno wykopałem. Dobra, robię sobie te. Ej, tu się opłaca robić generator tego? Kobla?
Mhm, no raczej. Znaczy, jest takie zadanie jedynie tylko.
Dobra, zrobię, ale skąd wezmę lawę?
Właśnie, nie weźmiesz lawy.
Ale tam jest. Nie, jest. W środku gdzieś. Tu jest woda i lawa.
A, no jest ukryta, no jest ukryta, no. Kurczak, gdzie mi uciekasz? Kurczak...
Ja tu...
Kurczak, mój kurczak sobie poszedł popływać.
Czekaj, bo ja sobie robię te wejście do...
O tak.
Ile tego jest? 7 już.
Okej, dobra.
Sadzonek. Ej, wykopałem 3 drzewa, a mam 5.
U mnie te sadzonki w ogóle same się zasadziły.
Mam 5 sadzonek, spoko. Mi też.
U mnie w ogóle same się sadzą te drzewa.
Mi też, chyba. Tak, cześć, cześć.
Okej. Ja tutaj wkopię się.
Tu będzie wejście do kopalni.
W ogóle zrobię sobie tutaj trochę tego.
Ziemię ja ci radzę schować sobie do... Będzie ci potrzebna.
Prawda?
Zobacz.
Ja myślałem, że nie.
Ile masz sadzonek?
Nie wiem, wszystko położyłem na ziemię.
Pamiętam, że teraz jest taka mapka nowa, że wylatuje ci ze stone'a te rudy. Wszystkie.
No to jest taki plugin.
Wiem, ale to jest też mapka taka.
Nie ma.
Jest. Jest.
Nie ma.
Jest. Jest.
Miałem... Nie ma...
Jest.
A, fuck. Piasek.
Nie ma, bo sam gram na takim serwerze, gdzie jest ten plugin.
Jest. Jest. Wiem, ale jest też mapa. Jest.
Nie możesz mieć normalnie tak w stołnie.
Wiem, <laughs> ale cię lubię. Lubię się z tobą kłócić.
Poczekaj, aż łuk zdobędę.
He? Ty lepiej się mnie bój, jak ja łuk zdobędę.
To co mi zrobisz? Nie trafisz mnie? Przez pół roku?
Zobaczysz.
What the?
Jezu! What? Jezu, bardzo ładnie się wkopałem. Prosto w przepaść.
Gratulacje.
I co ja mam kopać, jak tu nic nie ma? Tu jest woda. Okej. Tu będę miał na generator. Okej, woda. Powietrze, ogień. What the fuck?
What?
Jezu, mi się źle się wkopałem. Uff. Po co nam glina? Tak w ogóle.
O, żelazo znalazłem. To sobie muszę kamienny zrobić zaraz. O, złoto znalazłem. Nie.
Złoto, już masz żelazo nawet.
Mhm. O, wodę mam.
Ja to przekopię całą... Ja też już wodę znalazłem i to ile.
Woda jest na samej powierzchni.
No wiem, ale... No też prawda, ale... Znalazłem emeraldy i obsydian.
Wow. O, obok obsydianu masz ten. Tfu, ten.
Diamenty!
Właśnie co chciałem ci powiedzieć. O.
Haha. Czego ja się tak podniecam? Tak w złą stronę poszedłem kopać. A gdzie ty żelazo znalazłeś?
Hahaha.
Bo ja tu nie mam nigdzie.
Będziesz miał. Nie bój się.
Czego mam się bać? <laughs>
Nie.
O, widzę lawę. Idę do lawy.
Wow. No mi ścięło.
A wiesz, że ja cię widzę wszystko, co ty robisz. Creepera widzę.
Gdzie?
Cheaty. W sklepie jest creeper.
Co?
O, mam węgiel. Okej, sprawdzę sobie. Jezu, ja do lawy muszę się tam dokopać aż?
Ja to zaraz ten, zabudowuję dół.
Co? O, mam żelazo. GZ. Myślałem, że powiesz jak zawsze GZ.
Co powiedziałem?
Powiedziałeś GZ?
Nie, wiesz.
Nie wiem, jak to jest możliwe. No dobra. Złoto.
Dobra, ale to nie kopię tego.
Złoto da się wykopać tym kamieniem.
A to wykopię.
Mam złoto, jak widzę.
Złoto musisz chyba nie wykopiesz. Znaczy jak wykopiesz, to on ci się chyba nie wydobyje. Tak. Ej.
Jezu! Jezus Maria, głupia owca! Ja kopię, a ta za mną stoi. Ja się odwracam, a myślałem, że to Herobrine. Taka czarna owca.
Tak.
Dobra, jeszcze czarna do kolekcji jest. No odejdź! Terrorystka.
Tak, co za terrorysta.
Wypad. O diamenty następne. Redstone. No wypadł, bo ci zabiję.
O, mi ścięło. What the fuck.
Szmat. Wow, zeszły mi FPS. 246.
Ja podczas nagrywania 60 mam i coś mi ścięło właśnie przed chwilą. Nie wiem czemu.
Dobre jest nawet 60 do nagrywania, powiem ci.
Nie, no lepiej 60 klatek w sekundę. Jak dla mnie.
Weź się odwal! Owca mnie prześladuje. Zamknę ją tu. Hehe.
Ten...
I co?
Nie wiem, czy da się włączyć ten licznik śmierci tutaj, na zwykłym.
Tak. Ja mogę włączyć.
Weź go odpal.
Co?
Co?
Włączę go, ale potem. Nie chce mi się to. W następnym odcinku już powinien być.
To najlepiej.
Ten licznik. Ej, co tu jeszcze? Ile tego żelaza można tu znaleźć?
Ja mam 5 sztuk i chyba to jest maksymalne.
Ja też mam 5 sztuk.
I to chyba maksymalna już liczba jest.
Na razie potwory są. Może zmienimy na początek na pokojowe jeszcze.
What the fuck, to jest spadło. Co? Nie. Nic zmieniamy. Wszystko zostaje tak, jak było. Nie tym.
Robię piec i przepalam.
Spierdoliło.
Masz czym przepalać? Ja drewnem przepalam, bo nie chcę węgla marnować.
Nie.
A w ogóle, co mi szkodzi? Trzy węgla wystarczą?
Kurde.
3 węgla wystarczą na 5 żelaza?
Nie wiem.
Wystarczą chyba.
No co mi ścięło? Nie wiem, czemu tak mi ścina. O, diaksy znalazłem.
Zobacz. Spójrz na... Jezu! Spójrz na sklep. Ciesz się, że nie masz minimapki. Czekaj, liczę. 4 creepery, 2 zombiaki, 1 szkielet i 1 ten pająk.
Lol. O, znalazłem diaksa.
X. A dokładnie.
I fajnie, że znaczy ten.
Ja też.
Fajnie, że znalazłem, wiesz co? Lawę.
Co? Lawę gdzie?
Znalazłem lawę koło diaksów i wiesz, co się stało?
Co?
Woda ją zalała.
Heh. Tralala. Ja się zrobiłem.
A nie, jeszcze tam jest chyba. Tak, jest, jeszcze jedna.
Czekaj, bo idą mi tu. Jest tu coś?
No to... Nie wiem, że to coś ważnego.
O! Jeszcze tu. Ty się jakoś w dół wkopałeś, czy co?
Nie, no co ty.
Idę do sklepu, już robię sobie przejście.
O, jest lawa, dobra.
Gdzie ty tą lawę znalazłeś?
What the fuck? Gdzieś. Jak mam tutaj przeprowadzić teraz? O, jest woda.
LOL!
<gasps> Ty na serio to zrobiłem, ja pito.
Owca mi się przefarbowała na niebiesko.
Jak to możliwe?
No właśnie.
A ja właśnie straciłem...
Mam lawę, ale zginę, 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 zginę.
A jeszcze jest lawa, dobra, zajebiście.
Dobra, uratowałem się.
Bo fajnie, że znalazłem znowu lawę, tylko wiesz co zrobiłem? Znowu ją zalałem wodą.
Mhm. <laughs> Ja też.
Jest, dobra.
Dzięki, że ja też lawą zalałem, wodę zalałem lawą. Ty, już mam tego. Generator mi się sam zrobił. Dobra, już jedno zadanie mam. No na serio, generator mam.
Kurde, co ja zrobiłem?
Co?
No też generator zrobiłem, ty. Taki wiesz, przypadkiem tak. <laughs>
Mi też, zalawa woda mi się zalała. To może w tym samym miejscu zrobiliśmy.
Wątpię. Dobra. Teraz do wody.
Jezu!
Ten już wybuchł. Już jeden dead.
Fuck! Ja się jak przestraszyłem. Krowa mi się znalazła. Fuh.
Co?
Ej, zniszczył mi creeper tę wyspę. Gdzie ja jestem? Jestem u ciebie.
Co? Gdzie jesteś?
<laughs> Zobacz, <laughs> przed siebie.
Ale wyjdź stąd.
Ale ja nie, zabiłem się i tutaj mnie teleportowało. Tylko jak stąd wyjść?
Fly... Nie, nie ma fly, zobacz.
Czekaj, pójdę, bo zrobiłem przejście do sklepu.
Nie wiem.
Tylko jak stąd wyjść? Jak ty tu wszedłeś?
Weź pisz ten game mode i przejdź.
Dobra, dobra.
Koza... Koza. Owca wypadł. Gdzie ty idziesz?
Pójdę bez game moda.
Ten se pójdzie tędy.
I tak jak zginę, to co to? Przegram jak blow.
Tak.
Czekaj, dobra, mogę game moda?
No mówię, że wejść z game moda.
Krowa ci szaleje.
Wiem.
<laughs> Jaki odwal? Zobacz. <laughs> Spójrz.
Zajebiście.
Przecież itemów nie stracisz.
No tak, ale... What the fuck?
U mnie się odrodziłeś.
Nie.
Aha, nie mogę.
Chodź do mnie na wyspę. To nie fair.
Czekaj, bo ja spadałem za cały czas.
Ej, ja nie wejdę na tą wyspę.
Czemu?
Dobra, taki hardcore jesteś, to chodź. Chodźcie. Spadaj.
Możesz kurde, on mi myśli, że to jest to samo.
Ej, mogę tego jakoś...
Ej, co się z tej stało? Lol, ja tych jest.
Dawaj na początek pokojowy włączymy.
Nie, bo nie da rady już teraz.
To czekaj, wezmę game moda i oświetlę wyspę jednym jasnym głazem, dobra? Tobie też.
Czekaj, ja sobie inaczej zrobię.
A mi się wszystko... Ej, mogę diaks mieć?
No właśnie sobie myślisz, że sobie wziąłem. Czekaj, ja w ogóle jest ten, mam ten, tu ma item.
Zenchantuję sobie go jakoś.
Tu ustawiony dzień.
Dobra, ja też mam.
Bo niby... O, nie miałem go mieć, ale jednak się zrobił, że mam. Dobra. Lol, ile ich tu jest, ja pitole.
Ja też.
Ten wszystko to, co wyleciało z tych mobów, ten, jakby co to wywalam.
Wiem, ja też.
What the fuck? Woda mi rozmawia.
Jezu! Ile tego jest? Mogę TNT? TNT rozwali wyspę.
Mhm. Dobra. Dobra.
Oświetl se wszędzie, gdzie się da.
Ale to musisz samemu oświetlić, nie?
Wiem, ale ja tylko tak na chwilę.
Dobra. No 16.
Nietoperze to se mogą latać.
No tak. Kurde. Ja tam sobie sam zrobiłem pochodnie.
Okej.
No tak. Nie wyciągałem z game mode, zobacz na filmiku.
Mhm.
Aha, fajnie, że na game modzie to robię.
Zobaczę na filmiku, dobra.
Nie, ale w tym tym, skraftowałem je normalnie w tym tym, z moich itemów. No, nie wiem, tak to żyję.
Okej. Czekaj, szukam, czy nie ma już więcej tych potworów.
No nic i tak. A miałem tam zrobić, uj.
U mnie już nie. Mogę powybijać z tych, ze sklepu. A nie, bo creepery wybuchają w sklepie. I niszczą.
Sobie tu ustawię checkpointa.
No, emerald znalazłem.
Ja sobie ustawiam tu tego w domu. Cyk.
Dobra. Zobaczmy, czy działa dobrze.
Jestem u ciebie na wyspie, ustawiam ci checkpointa.
Czemu mi znowu game się włączył? What? Dobra. A dobra, wiem, czemu mi tak coś zrobiło.
Ustawiłem sobie u ciebie tego dom Promeena.
Dobra, działa. Generator mi już. No ja muszę ustawić ten.
Wszystko jakby co to wszystko wywalam, to co z mobków.
Mam nadzieję.
Okej. Jak chcesz to nawet zobacz. Czekaj, dam, schowam to co moje.
Ustaw ten, spawn pointa.
Bruk, to... Bruk. I wszystko. Już. Weź mi cleara. Daj.
Nie.
No to sam se dam. Clear. Już.
Weź jeden przedmioty.
No, bo tyle miałem.
A co, to swoje też znaleźć, czy co? A tego też z mobów miałeś?
Nie. Tak. O Jezu, ja to na game robię.
Z. Jak ja.
Czekaj, muszę wyłączyć. Dawaj, jesteś hardcore? Kopiemy na adventure mode.
Co?
<laughs> Kopiemy na adventure mode? Co to? Tylko się kopać nie da przecież, tylko. Survival.
No jak się przytopi.
Coś u mnie się bije coś.
A na razie
Jakie nie fair. Pozabijali mi świnie i wszystko.
No niestety. Takie życie.
Ej, no ale ja mam kreatywa. Coś mi się
Teraz masz kreatywny. Zajebiście, patrz jeszcze net. No ja wracam. Dobra. Gadałem z nim.
Przez telefon i mówił, że ma problemy z netem, raczej już dzisiaj nie da rady tak szybko tego zrobić, bo już jest po 21. Więc dobra, to na tyle w tym odcinku. Choć miał być 20-minutowy, będzie 25-minutowy. To żebyście mieli co oglądać. Mam nadzieję, że nie za długie. Możecie napisać w komentarzu, czy robić 15 czy 20-minutowe, tak mniej więcej odcinki. Dobra. To heja.